Widzowie, dzisiaj nagrywamy Toca Boca. No i będziemy zmieniać moją rodzinę. No i zmieniać domek, a ja nie wiem jaki. Więc piszcie w komentarzach. A naprawdę nie wiem. Może ten, co już był? Ten, co już raz był? Albo ten niebieski? Ja nie wiem, sama, albo ten, a ten. Ten z o ten. Albo ten. No. Dobra, już wiem ten. Będziemy dzisiaj budować domek. A już wyjaśniam, czemu zmieniam rodzinkę, bo mi się znudziła. Cyk, cyk. I o. Tego nie patrzeć, to nie wiem. Może ten? Czy nie wiem. Może ten.
O. Cyk. Myk, geniek, geniek. Nie wiem. Kwiatuszek. Jakiś kwiatuszek. Musi być kwiatuszek. Kwiatek, kwiatek, kwiatek ten. Dla mnie on jest najładniejszy. Pij browarka, do białego poranka. Dobra, Cyk, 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 cyk. O, jeszcze trampolina. No i gotowe. Tak się wygląda. Tak wygląda. A czekaj. Czekaj. Jeszcze. Nie no, brzydko to wygląda. Trzeba podstawową rzecz, którą ja najbardziej lubię. To. No ja takie lubię. No i będziemy teraz robić łazienkę. Ty zapytasz. Oj! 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 Dobra. Pytasz. Zapytasz. Dobra. Gdzie by tu zrobić? O. Jaką by tu zrobić kuchnię? Może taką o tu nawet? Albo podstawowo, czyli tu. No nie wiem. Tak to zrobię. Kuchnię. Lustro, cyk, myk, geniów piach, cyk, myk, geniów piach. No tak, właśnie. Dobra, ja będę sobie nucić, bo ja widzę reklamy na YouTubie, że nie wiem co. Ja po prostu się nie umiem wysłowić i zapominam, co mam powiedzieć. XD, D, D. Jezu, ja tak mało procent mam.
Serio? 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 Ale takie po włosku albo po chińsku. Serio? Ja nie wiem, po jakim to języku. Serio? Serio? Po polsku chyba. Ja tak czuję, że po polsku. Po polsku, bo już wytłumaczam, czemu po polsku polski jest najlepszy przecież. Czemu każdy człowiek tak nie może gadać po polsku? Ja nie wiem dlaczego. Przecież to łatwe. Ja zawsze myślałam, że jak inni ludzie, na przykład my się uczymy angielskiego, to w Anglii się uczą polskiego. Tak nie jest. No, żenada. Żenada po prostu, dobra. Teraz nie wiem. <laughs> Ja sobie w głowie nucę, ja, kamelowy, sej, bla bla bla, bla bla bla, kotki dwa, szare bury, obydwa. Ja się łatwo wkurzam, nie będę przeklinałam. Damy takie auto, takie wrążki. No czy ja? Ciebie, paluszki rybne. Ja lubię paluszki rybne. I ugotujemy sobie te paluszki. O, tu są te lody. Oj! Paluszki. Niam, niam. Paluszki. Paluszki, bez nich nie ma niczego. Am, am. Zapytaj! Zapytaj. I bla, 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 nie wiem co tam dalej, bo nie słucham Sanah. Znaczy słucham Sanah, tylko nie za bardzo. Nie często. Ale lubię. Najlepsze to jest Akademia Pana Kleksa. I chyba wynalazek pana Filipka. Cyk, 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 cyk.
Co? Ja nie powiem co się, bo to będzie, nie wiem co. To będzie, nie wiem, no nie wiem, co to będzie. O, dodamy pomidorka i ciekawe, co się stanie. Nie powiem tego słowa. Okej. Jak zrobię jajecznicę, to wiecie. Nie zrobiłam. Idealnie po prostu. Ogórek. Ogórek. Boburek. Ogórek, fasol. Nie. Kukak. Nie, ale wsadzę. No ryba nawet. Też nie. Dobra, jajko. Bardzo duże jajko. Jest chrupiące. Z jajkiem może się nie uda, dobra, dzielimy, tak. Tak. Zaraz zrobię tą jajecznicę. Ja nie wiem. Zrobiłam. Wow. I już nie pamiętam jak. Chyba z marchewką. Poddaję się. Nie, no nie poddaję się. Ja jestem silna baba. Skweniat. Ale wiem, jak się robi makaron. Czyli bierze się makaron, bierze się pomidora, otwiera się ten makaron. Tadam. Polać ketchupem to się nie da. Jak to nie... No i ryba. Magic. Ja się nazywać Magic. Mnie wszystko wkurza. O Boże, i dzisiaj mojego brata urodzinki były, więc dopiero o tej godzinie to nagrywam. Sami widzicie o jakiej. Dobra.
Nie wiem. Dobra, dużo jeszcze. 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 Jeszcze dużo mam. Ojej. Skarma. Czemu ja powiedziałam skarma? Papryka. A ja nie wiem co. Ja milczę. I nie dowierzam, co powiedziałam. Chyba powiedziałam, już zapomniałam, bo ja mam krótką, krótką pamięć. Krótką, bardzo króciutką. Przecież już widzieliście, jaką ja mam króciutką. Króciutką co? Łeb? Krótki mam? Nie. Króciutką pamięć. Ja mało myślę, a nie, ja jestem mądra. Aha. Dobra, cyk, cyk. O, ogórka jeszcze nie ma i kiszonego. Jakiego? Dobra, cyk, cyk. Mleczko, mleczko. Bardzo duże mleczko. Gdzie mleczko? Mleczko. Tu. Mleczko. Kokos. Co? Jaki kokos? Ja nie mam kokosa tu nawet. Dobra. Lecimy gdzieś daleko w, nie wiem, tam gdzie słońce nie dochodzi. Czekaj. Muszę sobie przypomnieć. A po olej.
Dobra. Oj. Olej nie ma. Ja olej mam w starym domku. Juuu, dobra, idziemy do starego domku. On już jest opętany przez duchy. Żartuję. Zapytaj się. Ja tu śpiewam ładnie. Brzydko. Wiem, ale postaram się. O, nie bałem. Co to za takiego banko? Dobra, bierzemy karton. Jakiś tam karton. O ten. Ten. Ten, ten. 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 To. I czekaj, czekaj, gdzie ten olej? O, tu olej. Mam księgę. <laughs> Czy jak to się zwie? Tu nie mam, znaczy mam to. Do miksowania nie wiem czego. <laughs> Cik. No dupa, nie mieści się. A po co ja rezerwowałam miejsce? A ja nawet nie rezerwowałam. Na, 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 na. Dobra, ja nie wiem, co mam robić. Chyba kończymy. A tam dokończę, będę pokazywać do końca. Albo nie wiem, kiedy. A to już koniec. Bye.